Cześć, to twórca Tracker Camp. Co robić, jak się zachować, gdy napotkamy niedźwiedzia brunatnego? Gdy wyruszamy na terytorium niedźwiedzi, dobrze jest mieć przy sobie telefon komórkowy i duży miotacz gazu pieprzowego. Gdy natkniemy się na niedźwiedzia, zachowujemy spokój. Być może na tym etapie niedźwiedź zawróci. Dzikie, zdrowe zwierzęta zazwyczaj unikają kontaktu z człowiekiem. Zachowujemy spokój, nie patrzymy niedźwiedziowi w oczy, wycofujemy się. Cały czas jesteśmy zwróceni przodem w stronę niedźwiedzia. Mówimy do niego łagodnym głosem, by czuł, że nie jesteśmy agresywni, że nie stanowimy dla niego zagrożenia. Nie należy uciekać. Drapieżniki posiadają silny instynkt pogoni. Prawdopodobne, że niedźwiedź, widząc uciekającego człowieka, będzie widział w nim swoją zdobycz, którą należy dognać i zabić. Niedźwiedzie, wbrew pozorom, potrafią biegać bardzo szybko, potrafią rozwinąć prędkość nawet pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Nieprawdą jest, że jeśli będziemy uciekać w dół zbocza przed niedźwiedziem, niedźwiedź nie będzie nas w stanie dogonić. Niedźwiedź może mieć nieco trudniej, ale i tak będzie w stanie rozwinąć wystarczającą prędkość, by dognać i zabić. Zatem nie należy uciekać, wycofujemy się. Gdy niedźwiedź nadal zbliża się do nas, my się wycofujemy. Można rzucić w stronę niedźwiedzia kurtkę bądź plecak. Być może niedźwiedź właśnie na to liczy. Być może w przeszłości był dokarmiany przez człowieka. Być może zdobył plecak, w którym była żywność i teraz oczekuje tego samego. Gdy te działania nie przyniosą rezultatu, wtedy udajemy martwego, kładziemy się na ziemi, na brzuchu, by chronić jamę brzuszną, nogi wyprostowane, razem złączone, by chronić krocze, dłonie splecione na, na karku, przedramiona i ramiona kryją szyję i boki głowy. Leżymy, zachowujemy spokój, gdy niedźwiedź dojdzie, będzie nas obwąchiwał, będzie badał, czy stanowimy dla niego zagrożenie. Być może będzie chciał nas przewrócić łapą na drugą stronę. Wtedy lekko oporujemy, gdy będzie robił to bardziej natarczywie, wtedy pozwalamy mu na to, przekręcamy się przez bok i przyjmujemy znowu bezpieczną pozycję na brzuchu. Często zdarza się, że niedźwiedź, nie widząc zagrożenia, zostawia człowieka w spokoju. Gdy jednak nastąpi atak, należy walczyć, nie, nie pozostaje nic innego. Szanse na przeżycie są niewielkie, jeśli nie mamy broni, ale zdarza się, że gdy niedźwiedź widzi dużą agresję swojej ofiary, zostawia ją w spokoju, wycofuje się. Walczymy, krzyczymy, uderzamy, liczymy na to, że przeżyjemy.
Może być także sytuacja, gdy niedźwiedź już od samego początku, gdy nas usłyszał, zwietrzył, zobaczył, my wcale go nie musimy jeszcze widzieć, postanowił na nas zapolować, widzi w nas swoją ofiarę. Wtedy szanse na przeżycie są najmniejsze, praktycznie żadne, ale też czasami zdarza się, że niedźwiedź odstępuje, gdy widzi dużą agresję swojej ofiary. Jeśli broń, to najlepiej właśnie duży miotacz gazu pieprzowego. Jeśli broń palna, to dobrze, jeśli na przykład myśliwy oprócz broni długiej będzie miał przy sobie, przy pasie broń krótką, rewolwer największego kalibru. Rewolwer po to, by zminimalizować ryzyko zacięcia się broni. W czasie walki broń długa będzie mniej poręczna, dużo lepiej mieć wtedy broń krótką. Gdy rozbijamy obozowisko, żywność trzymamy w szczelnym pojemniku, najlepiej z dala od obozowiska, by jej nie stracić, najlepiej kilka metrów nad ziemią. Często zdarza się, że niedźwiedź zwabiony zapachem przychodzi nocą do obozowiska i atakuje ludzi w czasie snu. Niedźwiedzie mają bardzo dobry węch. Niedźwiedź polarny potrafi wyczuć w Arktyce człowieka z odległości kilkudziesięciu kilometrów. Gdy napotkamy matkę z młodymi, należy pamiętać, że młode pozostające pod opieką matki, im są starsze, tym oddalają się od niej na większą odległość. Nie dochodzić, nie dotykać, nie głaskać, nie robić zdjęć, zerwać kontakt z młodymi. Należy także zwracać uwagę na to, nigdy nie dopuszczać do tego, by znaleźć się na odcinku między matką a jej potomstwem. Matka potraktuje to jako bezpośredni atak, bezpośrednie zagrożenie. Poczuje się, że jest od nich odcięta i zaatakuje. Ja uznaję te zasady za słuszne. Co zrobisz ty? Twoja sprawa. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.